Witam Państwa na dzisiejszej konferencji. Bardzo się cieszę, że spotykamy się w tak licznym i sympatycznym gronie i będę miała przyjemność mówić o bezpieczeństwie cloud computing w tej takiej roboczej nazwie fakty i mity. No to na początek, skoro powiedziałam, że będziemy rozmawiać, proszę, żebyście powiedzieli mi Państwo, dlaczego chmura jest popularna? Czy będzie jakiś ochotnik, który spróbuje odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego chmura jest popularna? No faktycznie, nawet czasami gradobicie może postać.
Ja zapytam odwrotnie, a czy na pewno jest popularna?
Jest popularna, chociaż wśród prawników to kiełkuje, ale w innych usługach jak najbardziej, w innych sektorach tak. Okej, przyspiesza, upraszcza, wiąże się z jakąś optymalizacją. Słucham? Wirtualizuje. Dobrze, czyli możemy powiedzieć, że oszczędzamy na dział I T, tak? Czy jeszcze jakieś pomysły? No, wtedy...
Odrywa od czasu i miejsca.
Odrywaj czasu od miejsca, tak, jak najbardziej mobilność tutaj odgrywa istotną rolę. Faktycznie, to jest jak taka y, świnka skarbonka. Oszczędzamy czas i oszczędzamy pieniądze, bo tak naprawdę chmura wiąże się z tymi dwoma aspektami w bardzo istotnym znaczeniu. Rozwój technologii informatycznych umożliwił tworzenie właśnie takich usług jak chmura i oczywiście optymalizacja ekonomiczna czysto nas do nich zachęca. Czyli optymalizacja, możliwość skupienia się na zasadniczej działalności, tak jak to bywa w ogóle przy outsourcingu, mobilność, szybkość wdrożenia. My oczekujemy tego, że aplikacja będzie działać minutę, dwie minuty, nie będziemy bawić się w jakieś długotrwałe szkolenia, nie będziemy oprogramowania instalować przez długi okres czasu i najlepiej serwis będzie też na telefon. Łatwość użytkowania. Nie będziemy musieli szkolić pracowników, interfejs będzie przyjazny. Dostęp do naj-, najnowszych technologii biznesowych. Wiele aplikacji rozwijanych jest właśnie pod kątem życzeń klientów. Obserwowane są ich zachowania, sami mogą zgłaszać uwagi, więc nie musimy się martwić o to, że chcielibyśmy rozszerzyć aplikację o jakąś usługę i musimy zatrudnić grupę informatyków, którzy nam to zrobią, tylko możemy zgłosić to do prowajdera i rozważą Nasz, nasz usługodawca rozważy możliwość wprowadzenia dodatkowej opcji, czasem za opłatą. Przewidywalność ponoszonych kosztów na I T to jest też wygoda. Mamy abonament, płacimy określoną stawkę i nie musimy się o nic martwić. Brak inwestycji w hardware, obsługę serwisową przy jednoczesnym dostępie do najnowszych wersji oprogramowania to jest właśnie to, o czym mówił między innymi pan Ryszard, czyli o infrastrukturze informatyczną, którą sobie po prostu w całości outsourcujemy na zewnątrz. I tutaj już pojawiały się takie różne rysunki na temat tego, czym jest chmura. Każdy z nas jakoś to mógłby wyjaśniać. Prawda jest taka, że faktycznie chmura koncentruje się wokół tych trzech części, czyli infrastruktury, platformy, głównie dla programistów, oni korzystają z tych rozwiązań, i aplikacji czy usług, które, których jest właściwie prawdziwy wysyp i faktycznie jest to trend, a nie chwilowa moda, jak się zwykło mawiać. I jeszcze do cloud computing można zaliczyć tak zwany communication as a service. To między innymi dotyczy środowiska telekomunikacyjnego. O tym jeszcze nie było, jak możemy podzielić chmury. Chmury możemy podzielić na prywatne i publiczne. Tutaj widzimy, że z tej wielkiej chmury wyłaniają nam się publiczne elementy i to jest nic innego jak dzielenie naszych danych na współdzielonym serwerze i chmura prywatna na serwerze dla nas dedykowanym. Pomiędzy tym wszystkim jest jeszcze rozwiązanie hybrydowe, czyli mieszane. Decydujemy o tym, jakie dane będziemy outsourcować do chmury publicznej, jakie do chmury prywatnej. Prawda jest taka, że oczywiście chmura prywatna jest droższa, ale jest często bezpieczniejsza od chmury publicznej. Czy chmura jest bezpiecznym rozwiązaniem dla kancelarii? Takie pytanie postawimy sobie na początku tej prezentacji i spróbujemy na nie wszyscy wspólnie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że się Państwo przyłączą do tej dyskusji. Koncepcja bezpieczeństwa opartego na lokalizacji staje się nieaktualna. Jak Państwo sądzą, czy jest to zdanie prawdziwe czy fałszywe? Kto uważa, że prawdziwe, ręka w górę.
Na lokalizacji y, czego? Y,
No właśnie tu jest ten haczyk.
no właśnie.
No ale jak Państwo myślą, czy koncepcja bezpieczeństwa opartego na lokalizacji staje się nieaktualna, czy jest w dalszym ciągu aktualna, czy lokalizacja ma znaczenie? O, może tak.
Jeżeli mówimy o lokalizacji biura i serwerów, to, to moim zdaniem chyba nie.
N- y- mhm, możemy tak to ująć.
Znaczy nieaktualne jest.
Mhm. Czyli, że jest nieaktualna. No właśnie, i to jest troszeczkę przewrotne sformułowanie, dlatego że
Ja pani, przepraszam bardzo, ja się na przykład czuję bezpieczniej, jak y, mam dane tam niż u siebie w domu.
tak, tak, właśnie o tym mówię, że to jest troszeczkę właśnie przewrotne, ale jak najbardziej zgadzam się z tym ujęciem. To jest tak, można by to porównać troszeczkę jak z bankiem. Jakbyśmy mieli diament w domu, to nie będziemy go trzymać w domu, tylko pójdziemy do banku i damy go do depozytu, prawda?
Tylko pytanie jest bardzo ważne, gdzie pójdziemy? Oddamy go do banku, nie na przykład do parabanku, prawda? Gdyby tutaj takim, takie porównanie zastosować. I tak samo jest z lokalizacją. Dla nas ważna jest lokalizacja, położenie serwerów jest dla nas istotne. Czy one się znajdują na przykład w Europejskim Obszarze Gospodarczym, kiedy przetwarzamy jakieś dane osobowe, czy one się w ogóle znajdują w jakimś państwie, które jesteśmy w stanie określić. Czy one się znajdują w Europie, czy się znajdują na przykład w Pakistanie, czy w Iranie. Bo może się nagle okazać, że kompletnie stracimy dostęp do naszych danych, już nie mówiąc o totalnej kontroli nad nimi. Zanim skorzysta się z chmury, należy zidentyfikować własne wymagania G R C. G R C, czyli Government Risk Management Compliance, to jest takie określenie w żargonie specjalistów I T używane. O co tutaj chodzi? Bo oczywiście bez wątpienia należy je identyfikować. Government odnosi się do zarządzania danymi, czyli innymi słowy do procesu dostępu, do hierarchizacji pracowników. Tak jak u nas w kancelariach nie wszyscy mają dostęp do wszystkich danych, tak samo jest po stronie prowajdera. Powinniśmy wiedzieć, kto ma dostęp i na jakich zasadach do określonych danych, jakie decyzje, jakie instrukcje są wydawane, jak wygląda proces decyzyjny. Powinniśmy na to zwrócić uwagę, jak dane są zarządzane. Nie tylko u nas, pod naszym kątem, jakie to jest ważne, ale również po stronie prowajdera. Jeżeli chodzi o zarządzanie ryzykiem, to jest nic innego jak proces reagowania, czyli taki zestaw usług e, związanych z reakcją na incydenty bezpieczeństwa. E, to jest bardzo ważne, aby kontrola bezpieczeństwa była przeprowadzana, były przeprowadzane regularne audyty i żeby oczywiście taki proces poincydentalny był odpowiednio szybko wdrażany, żeby minimalizować po prostu straty. Także odnosimy to do przetwarzania danych, danych osobowych, do analizowania możliwych cyberzagrożeń, jakie mogą wystąpić, do norm i wytycznych, które są w naszej organizacji czy organizacji zewnętrznej. Zwracamy uwagę na to, czy na przykład organizacja ma jakieś certyfikaty bezpieczeństwa, na przykład I S O dwa tysiące siedemset jeden czy różnego rodzaju B S-y. I to wszystko skłania się do tego, że minimalizujemy ewentualne straty w przypadku wystąpienia na przykład wycieku danych czy innej formy cyberzagrożenia. Ostatni aspekt, czyli zgodność. To są wszystkie wymagania na poziomie naszej organizacji i na poziomie organizacji prowajdera, również związane z legislacją, czyli naszymi obowiązkami, między innymi przy przetwarzaniu danych osobowych jest szereg obowiązków do spełnienia w tym zakresie i wydatki w przypadku zgodności, jakie będziemy ponosić, a jakie w przypadku wystąpienia naruszenia. To jest bardzo ważne, żeby te wszystkie aspekty sobie przeanalizować.
Należy wypytać prowajdera o szczegóły. Z tym na pewno wszyscy się zgodzą. Spotykamy się w gronie prawników, więc wszyscy doskonale wiedzą, że należy zwracać uwagę na wszystkie drobiazgi, wszystkie szczegóły i szczególiki. I tak faktycznie jest. Ja kiedyś miałam taki przypadek, że bardzo przyjemnie rozmawialiśmy z klientem i prowajderem na temat właśnie outsourcowania pewnej usługi i nagle z rozmowy okazało się, że serwery znajdują się w Stanach Zjednoczonych. Sprawa dotyczyła przetwarzania danych osobowych, więc to oczywiście rości dodatkowe obowiązki, skierowanie wniosku do GIODO i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym dobrze, żeśmy się zapytali o tym na samym początku, bo to było podstawą do tego, że wybraliśmy kogoś innego, bo stanowiło to dosyć istotny, poważny problem. Te pytania, które zaraz tutaj Państwu zaprezentuję, to są pytania przykładowe. W rzeczywistości jest ich bardzo dużo i indywidualnie, w zależności od sektora, te pytania się zmieniają, w zależności przede wszystkim od tego, jakie dane ktoś kto chce outsourcować. Czy outsourcujemy wszystko, czy tylko jakąś tam wybraną usługę. Przede wszystkim bardzo ważny aspekt, czy dostawca oferuje Tobie przejrzyste informacje oraz pełną kontrolę nad bieżącą lokalizacją fizyczną wszystkich danych. I oczywiście nie chodzi o to, żeby nam powiedział, że serwery znajdują się na przykład w Irlandii czy, czy w Niemczech, chociaż fajnie, jeżeli będziemy to wiedzieć, bo lokalizacja jest też związana z restrykcją przestrzegania określonych przepisów. Na przykład w Niemczech dosyć jest zaostrzona, jeżeli chodzi o ochronę danych osobowych. Ale to powinniśmy chociaż mieć takie pojęcie, czy one są w Europie, czy nie. Czy w ogóle, jeżeli decydujemy się na model SaaS, czy nasz provider ma fizycznie jakąkolwiek kontrolę nad serwerami, czy on też jest w innym modelu, na przykład w PaaSie. Czy dostawca udostępnił Tobie klasyfikację danych, to jest oczywiście ważne od tego, jakie dane my będziemy udostępniać, czy dostęp do tych danych jest odpowiednio zabezpieczany i tak dalej. Jaka jest gwarancja, że dane są izolowane? Zwłaszcza dotyczy to chmur publicznych, czyli tak zwanych serwerów współdzielonych, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że nagle się okaże, że będziemy mieli dostęp do danych innej osoby, albo ktoś inny, podmiot trzeci będzie miał dostęp do naszych danych. Jaka jest gwarancja, że dane zostaną usunięte? Też kiedyś miałam taką sytuację, że rozma- rozmawialiśmy właśnie z klientem i w czasie tych negocjacji padło właśnie pytanie związane z usuwaniem danych. I co się okazało? Usługodawca przewidywał taką możliwość na wniosek. Sam z siebie nie usuwał tych danych, one cały czas sobie zostawały. I prawda jest taka, że mogłoby dojść do takiej sytuacji i nawet doszło już raz do takiej sytuacji, o czym można sobie poczytać między innymi w internecie, że osoba, która wykupiła dostęp do usługi, po zainstalowaniu znajdowała resztki danych poprzednika.
I na to trzeba bardzo, to trzeba bardzo pilnować, na to trzeba zwracać uwagę, jak te dane są usuwane, przede wszystkim jak są usuwane i kiedy. Jaki jest proces szyfrowania danych, to też jest bardzo ważne. Certyfikacja, co dokładnie obejmuje certyfikacja, bo niekoniecznie tę usługę. Podmiot może na stronie internetowej wyświetlać informację pięknie wyglądającą, że posiada certyfikat, ale kompletnie nie do tej usługi. Procedury bezpieczeństwa, to też nas powinno interesować. Właśnie to, czy provider działa w modelu PaaS, czy nie, bo może dojść do takiej sytuacji, że my jesteśmy w SaaSie, nasz provider w PaaSie i na przykład w przypadku mm, przetwarzania danych osobowych zawieramy z nim umowę o powierzaniu danych osobowych, ale okazuje się, że jest jeszcze trzeci podmiot, który działa w I A S, umowa o podpowierzaniu danych osobowych, a jeszcze ten, co działa w I A S, jest czwarty podmiot, który w ogóle całą tę infrastrukturę ma. I jeszcze jak ma obrotnych pracowników, to oni się podłączają, wiedzą gdzie i wynoszą dane i tak dalej, i tak dalej. My oczywiście wiemy o tym, że wynoszenie danych w firmach jest na porządku dziennym i tak naprawdę jest to czarny rynek, który kwitnie, a w przypadku kancelarii prawnych bardzo ważnym zagadnieniem jest nie tylko dbanie o bezpieczeństwo danych, które się znajdują, danych osobowych naszych klientów właśnie w usłudze, którą outsourcujemy na zewnątrz, ale także aspekt możliwości ponoszenia odpowiedzialności w przypadku ujawnienia takich danych, wycieku. Bardzo często takie dane są upubliczniane. Utrata reputacji, utrata renomy, dlatego trzeba zwracać na to bardzo szczególną uwagę i wykazywać się wielką ostrożnością, zanim oczywiście podpisze się jakąś umowę. Trzeba też przeprowadzać audyty, trzeba o to wypytać, jak wygląda ewentualna współpraca, bo różnie tak naprawdę z tym bywa. Także jak szybko dane zostaną przywrócone w razie awarii, bo awaria może się zdarzyć, to jest rzecz normalna. Kwestia związana z backupem danych również. Przede wszystkim w jakiej formie my otrzymamy ten backup. Jaka liczba klientów korzysta z rozwiązania? To też powinno być dla nas ważnym elementem. Jak liczną grupę podmiotów provider jest w stanie obsłużyć, żeby nie doszło nagle do przeciążenia systemu, bo zaczniemy tracić, a nie zyskiwać na tym, że zdecydowaliśmy się przenieść usługę. Czy provider posiada właśnie własne zaplecze, czy działa w modelu I A S, to jest też bardzo ważny aspekt. Czy dane będą transferowane poza E O G, zwłaszcza jeżeli mówimy o danych osobowych, a w większości przypadków tak będzie. Kiedy możesz nie mieć dostępu do danych? Też warto o to zapytać. Na przykład kiedy są przeprowadzane przerwy techniczne i tak dalej, i tak dalej. Także to są takie podstawowe pytania. Ta prezentacja będzie dostępna u mnie na blogu cyberlaw kropka p l, na pewno także u organizatorów. Warto o tych pytaniach pamiętać. Jak Państwo sądzą, czy chmury publiczne i prywatne są tak samo dobre dla prawników? Kto uważa, że tak? Ręka w górę. Może teraz znajdą się jacyś śmiałkowie.
Wszyscy uważają, że nie, tak? No i faktycznie to jest prawda. Chociaż trzeba zwrócić uwagę, że to wszystko zależy. Tak? Przy każdym tym pytaniu to wszystko zależy, na co będziemy zwracać uwagę i w tym przypadku, jakie dane będziemy outsourcować. Nie wszystko do chmury prywatnej musimy, nie wszystko do chmury publicznej powinniśmy. Tak samo jak wszystkich danych nie powinniśmy przenosić do jednego prowajdera. Korzystam z chmury, nie muszę się zabezpieczać. Kto tak, kto tak myśli? Wszyscy z Państwa się doskonale zabezpieczają i faktycznie tak powinno być. Transport danych, tak zwany, czyli szyfrowanie komunikacji pomiędzy klientem a prowajderem, powinien być właśnie szyfrowany. Spoczynek danych, czyli szyfrowanie danych przetwarzanych przez prowajdera, to jest bardzo ważne, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że pracownik usługodawcy będzie miał dostęp do naszych danych, skopiuje je i po prostu sprzeda. Zabezpieczenie naszego urządzenia też jest bardzo ważne. Tutaj padło pytanie dotyczące tego, ile osób posiada smartfony i sporo osób się zgłosiło. To ja zadam takie pytanie, kto z Państwa, który ma smartfona, ma oprogramowanie zabezpieczające, antywirusowe? O, pojawili się śmiałkowie, wreszcie. Teraz wszyscy dumnie mogą. No właśnie, większość nie ma. A aplikacje wszelkiego typu hakujące są pisane masowo na smartfony. A najwięcej to oczywiście na Androida, bo najwięcej ludzi z tego korzysta. Także proszę na to zwrócić uwagę i rozważyć zabezpieczenie swoich smartfonów. Chmury są potencjalnym celem cyberprzestępców. Tak jest. I tutaj możemy posiłkować się bardzo fajnym badaniem z dwa tysiące dziesiątego roku, które było pierwszym takim badaniem dotyczącym właśnie potencjalnych ryzyk, z jakimi wiąże się korzystanie z chmury przez różnego rodzaju sektory. Badanie stu specjalistów bezpieczeństwa I T na konferencji DEFCON w Las Vegas. Uwaga, dziewięćdziesiąt sześć procent stwierdziło, że chmura daje nowe możliwości przestępcom. To jest oczywiście związane z tym, że przestępcy zawsze koncentrują się na tych rozwiązaniach, które są popularne, gdzie jest po prostu bardzo dużo osób, które korzysta z danych rozwiązań, a chmura jest takim cudownym miejscem, gdzie wiele naraz owieczek można spotkać. Problemy, jakie dostrzeżono. Najwięcej, czterdzieści pięć procent, to są oczywiście luki, luki, które mogą się uaktywniać przy różnego rodzaju atakach sieciowych. Na pewno większość z Państwu jest znane takie pojęcie jak DDoS, czyli przeciążenie serwera. Przy słynnej sprawie ACTA trochę szerzej był ten temat omawiany. D N S, fałszowanie D N S-u przy tak zwanych atakach man in the middle również występuje i tutaj aż trzydzieści trzy procent ankietowanych zauważyło, że może być problem.
Jeżeli nie zabezpieczają Państwo na przykład swojego smartfona i macie odpowiednie oprogramowanie, wchodzicie do takiej chmury, wpisujecie login i hasło, nie ma problemu, logujecie się, ale tak zwany sniffer wysyła informacje z loginem, hasłem, stroną i tak dalej. Więc podmiot trzeci zainteresowany wchodzi na stronę, wpisuje login i hasło, bo nie ma żadnej certyfikacji na przykład, provider, nie jest strona szyfrowana i tak dalej, przypisano do danego urządzenia. I co? I ma dostęp do wszystkiego. szesnaście procent pliki dziennika systemowego, czyli tak zwane logi. Logi są przechowywane, to jest związane stricte z retencją danych i w logach są również takie informacje jak login i hasło przechowywane między innymi, ale też wiele, wiele innych. Problem po stronie komunikacji to jest oczywiście problem związany z szyfrowaniem danych, najczęściej właśnie przy transporcie tak zwanym. Jeżeli chodzi o chmurę, która jest najbardziej podatna na ataki, ponieważ w przypadku kancelarii największym zainteresowaniem będzie się cieszył model SaaS, to tutaj przedstawiłam wyniki dwadzieścia jeden procent dotyczące modelu SaaS. Oczywiście może to być spowodowane tym, że błędy po stronie użytkownika, między innymi problemy z zabezpieczeniem, socjotechnika i tak dalej, będą miały na to wpływ. Przestępcy kupują gotowe narzędzia, między innymi do przełamywania zabezpieczeń. Jak Państwo sądzą, czy tak jest? Tak jest, dokładnie. Widzę, że Państwo kiwają głowami. Są takie, no to się wszystko nagrywa, więc muszę się <laughs> ograniczać, ale mogę śmiało powiedzieć, że dosyć ciekawe pod względem designerskim platformy, gdzie oczywiście wykupuje się dostęp, wpisuje się login i hasło i ma się dostęp, na przykład, że można utworzyć sobie botnet, są statystyki, jak ataki DDoS się powiodły, które nie i tak dalej, i tak dalej. Można sobie dokupywać pakiety, to jest po prostu rynek, rynek, czysty rynek przynoszenia zysków i wstępnej kalkulacji. No, średnio rozgarnięta osoba jest w stanie coś takiego obsłużyć i nieźle na tym zarobić tak naprawdę. I to nie jest, broń Boże, reklama e, takiej działalności przestępczej, ale niestety tak jest. I popularne są stwierdzenia i one nie są na wyrost, że po prostu cyberprzestępczość jest bardziej opłacalna niż narkobiznes, jest bezpieczniejsza, bo z cyberprzestępczością jest to trudniej walczyć, e, zwłaszcza jeżeli przestępcy korzystają z takich narzędzi jak tory i tak dalej. Także to trzeba mieć na uwadze i pamiętać o tym, żeby podstawowe praktyki, dobre praktyki związane z bezpieczeństwem naszych urządzeń stosować i żeby interesować się bezpieczeństwem troszeczkę szerzej. Umowa outsourcingowa to umowa szyta na miarę Twoich potrzeb. Każda umowa o świadczenie usług powinna być oczywiście dostosowana do naszych potrzeb, a już taka szczególna, kiedy oddajemy nasze dane, czyli wartość dodaną kancelarii, nasze bardzo dobre źródło też między innymi dochodu, musi zostać przeanalizowana, sprawdzona, trzeba się oczywiście nad tym wszystkim dokładnie zastanowić.
A dlaczego? A dlatego, żeby się nie okazało, że nagle pojawi się jakiś królik w kapeluszu, którego niekoniecznie chcielibyśmy, żeby on się tam znajdował, prawda? Królik zazwyczaj jest takim pozytywnym skojarzeniem, ale ten nie wygląda zbyt sympatycznie, jak Państwo myślą. Chyba, chyba nie. Podejrzliwy taki szaraczek. Większa odpowiedzialność spoczywa na usługobiorcy w modelu PaaS niż SaaS. Tutaj ten PaaS, SaaS może to jeszcze nie jest do końca zrozumiałe, ale wśród specjalistów I T pojawiają się takie sformułowania. To nie jest prawda, ponieważ odpowiedzialność na nas, jako podmiocie, który przekazuje usługę, jest cały czas taka sama, bez względu na to, czy outsourcujemy usługę w modelu PaaS, czy w modelu SaaS. Ale bez wątpienia nasz zakres kontroli jest inny, bo w modelu I A S mamy najszerszą kontrolę nad tym, co się dzieje z danymi naszymi. W modelu PaaS jest już troszkę mniejsza ta kontrola i w modelu SaaS tym bardziej. Także na to należy zwrócić uwagę. Tak jak przyjrzymy się w tej tabeli pomiędzy klientem a prowajderem, odpowiedzialność jest stuprocentowa. Provider ma odpowiedzialność tak zwaną pośrednią. Oczywiście większość osób zna dyrektywę o handlu elektronicznym, ustawę o świadczeniu usług, artykuł czternasty wyłączający odpowiedzialność prowajdera w określonych przypadkach, ale pamiętajmy, że w przypadku incydentów bezpieczeństwa mamy jeszcze tak zwane koło ratunkowe w postaci naszej umowy. Im więcej do tej umowy napakujemy, tym lepiej. Oczywiście rozmawiamy w gronie prawników, więc wszyscy sobie z tego zdają doskonale sprawę. Odpowiedzialność za należytą staranność to jest bardzo ważne i tym ewentualnie można obciążać prowajdera. My możemy zawsze bronić się tym, co faktycznie było pod naszą kontrolą, na co mieliśmy wpływ, a na co nie. Ale w przypadku przetwarzania danych osobowych to tłumaczenie nie zawsze będzie wystarczające. Musimy pamiętać, że jesteśmy kontrolerem, czyli administratorem danych osobowych i outsourcując dane osobowe na zewnątrz, czyli przekazując je do procesora, wskazujemy cel przetwarzania danych osobowych, zakres przetwarzania tych danych. Miejmy nadzieję, że provider będzie z nami szczery i tych danych nie będzie przekazywał dalej i po prostu nimi handlował, ale zawsze powinniśmy mieć administratora bezpieczeństwa informacji wyznaczonego. To jest właśnie taka osoba pośrodku, która będzie opiekować się i nami i będzie weryfikować, co tak naprawdę robi provider, audytować go. To jest bardzo ważny aspekt. Dlaczego o administratorze bezpieczeństwa informacji warto jeszcze powiedzieć? Między innymi dlatego, że zmieniają nam się przepisy. Teraz ten tak zwany trzeci pakiet deregulacyjny i ustawa o ochronie danych osobowych do zmiany zwiększająca uprawnienia A B I.
Zdecydowanie korzystniejsze będzie wyznaczenie przez przedsiębiorcę swojego A B I, jeżeli chce zmniejszyć natłok formalności. To będzie ta osoba, która będzie reprezentować nas przed GIODO. Ci, którzy mają oczywiście wyznaczonego administratora bezpieczeństwa informacji, to nie muszą się tym przejmować. Ale drugi aspekt to jest rozporządzenie, które będzie za parę lat, podobno do dwa tysiące szesnastego według irlandzkiego inspektora ochrony danych osobowych, którego przyjemność miałam słuchać na jednej z ostatnich konferencji. I tu już nie będzie tak kolorowo, bo podmioty, które zatrudniają powyżej dwustu pięćdziesięciu pracowników, będą obowiązkowo musiały wyznaczać administratora bezpieczeństwa. To projektowane rozporządzenie, które oczywiście może się zmienić i na pewno się zmieni, w dwóch artykułach, bodajże trzydzieści trzydzieści dwa, odnosi się do obowiązku zgłaszania incydentów. To będzie ciążyło na administratorze danych osobowych, na kontrolerze, aby informował inspektora krajowego, czyli w przypadku Polski GIODO, o tym, że doszło do naruszenia, doszło do incydentu i informował podmioty. I to jest bardzo ważny aspekt, że jeżeli nie będzie tego robił w możliwie jak najszybszym czasie, tam jest czas do dwudziestu czterech godzin w możliwych przypadkach, o ile oczywiście, pamiętajmy, miał taką świadomość, to będzie nakładana grzywna, bo zmieni się system nakładanych kar. Także rzeczywiście wyznaczenie administratora bezpieczeństwa informacji będzie bardzo istotne. Dziękuję za uwagę. Zmieściłam się w czasie, mam nadzieję. Może nawet tak pędziłam, że może jeszcze przed czasem. Gdybyście byli Państwo zainteresowani aspektem ochrony danych osobowych i wszelkimi analizami, zanim zdecydują się Państwo na zawarcie umowy o świadczenie usług i outsourcowanie właśnie między innymi danych osobowych w swojej firmie, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję Pani Beato, nawet nadgoniła Pani czas i myślę, że możemy sobie pozwolić na chwilę refleksji. Ja nie prowadziłem badań na ten temat, ale rozmawiam z dziesiątkami prawników, partnerów i przy tworzeniu wizji rozwoju kancelarii zawsze zadaję im te same pytania. I spisałem sobie takie dwa pytania, które zawsze zadaję i to są, i one bardzo mocno korespondują z tym, o czym mówimy w tej chwili. Pierwsze pytanie jest takie. Czy będziecie trzymać, mówimy o tym, co będzie w kancelarii za pięć lat, albo za trzy, tak? Czy będziecie trzymać ludzi, czy będziecie trzymać ludzi w biurze? To jest pierwsze pytanie. I drugie nawet się rymuje, czy będziecie działać w chmurze? Czy wasze zasoby informatyczne będą przeniesione do chmury? I to są dwa pytania, Tutaj rymowanka jest przypadkowa. I to są dwa pytania, które, na które słyszę prawie zawsze odpowiedź nie. Nie będziemy puszczać ludzi, my chcemy ich mieć tutaj w biurze, chcemy ich kontrolować, oni wtedy lepiej pracują. I drugie, druga związana przecież z tym kwestia to jest, to jest przenoszenie danych. Nie wolimy swoje serwery, zainwestowaliśmy w nie dosyć dużo, tu mamy serwerownię, tutaj wiatraki chodzą, chłodzą i tak dalej.